Nasz lot został opóźniony, przez co będziemy dziewiętnaście godzin w Katarze. Mamy nadbagażu z trzydzieści pięć kilo, zobaczcie. Ja pojechałem lokalnie. Jak wygląda ten Katar? Bo zatrzymała nas policja. Dzień dobry kochani, witam was ja już z lotniska we Wrocławiu. Zostawcie łapeczkę, suba. No a my już jesteśmy, słuchajcie, ja robię check-in. Mamy nadbagażu z trzydzieści pięć kilo, zobaczcie. To jest nasz one way ticket do przeprowadzki. No musieliśmy to bardzo ograniczyć, bo normalnie chcieliśmy wziąć, nie wiem, z pięć takich dużych walizek, ale nie udało się. Jak nie wiecie dlaczego, to zobaczcie poprzedni film, czy jeszcze poprzedni. Tam opowiadam, co nam się stało z Qatar Airways. Tutaj mamy lot. Tyle stresu z tą przeprowadzką było, ale no już teraz tylko dolecieć. Tak jak myślałem, jest problem, słuchajcie. Byliśmy dokładnie tam, w stanowisku lota i zapytaliśmy się, ile może być nadbagażu i ile to kosztuje, tak jak już rozmawialiśmy w jednym z poprzednich odcinków. No to pan powiedział, że pakujcie ile chcecie, ale za każdy kilogram jest trzydzieści trzy euro albo czterdzieści dolarów. No to myślimy sobie, dobra, nie ma problemu, ale no to jest dużo, jak za każdy kilogram. Tylko teraz jest problem, bo nie powiedział nam, że jest limit na wadze, że nie może przekracza, przekraczać około trzydziestu, co nie? A my mamy po czterdzieści w jednej walizce. No i <laughs> te torby są zapakowane, żeby to się nic nie rozwaliło. A teraz to wszystko trzeba odpakować, kupić nową walizkę. No i zapakować do kolejnej walizki. Kolejna walizka waży z cztery kilo. No. Takie są polskie linie lotnicze. Bardzo mi się podoba to. No oczywiście to jest też wina Kataru, ponieważ nie mają kontraktu takiego zrobionego, żeby to było wszystko w normalnych cenach. Masakra. Kochanie, mam dla ciebie tak cudowną wiadomość, że na pewno się ucieszysz. Nasz lot został opóźniony, przez co będziemy dziewiętnaście godzin w Katarze.
Co? Jak dziewiętnaście godzin w Katarze?
No.
Co ty mi mówisz? Jak to możliwe jest?
No, przysięgam ci, zobacz. Transit in Doha dziewiętnaście i pół godziny.
Nie wierzę.
No.
Przecież my ciągle mamy jakieś problemy.
No dzień dobry, kochani. Teraz ja się zamelduję, bo już Dawid się meldował.
W końcu jest moja żona, trochę jej nerwy może opadły, ale na pewno jest tym wszystkim zmęczona. Zresztą nie dziwię się, bo ja też łeb mnie boli tak z tyłu, że masakra.
Mnie też strasznie boli głowa, jesteśmy bardzo zmęczeni. Słuchajcie, przygoda jest po prostu niesamowita, bo już zaczęło się we Wrocławiu problemy z naszym bagażem. Chyba Dawid opowiadał już, tak?
Tak, opowiedziałem, ale nie wiem, czy wszystko, no. Mamy ten problem, ale
Mamy nadbagaż, zapłaciliśmy za nadbagaż. Słuchajcie, najgorsze jest to, że chcą za kilogram nadbagażu czterdzieści dolarów.
od czterdziestu do sześćdziesięciu dolarów sobie liczyli. Nie wiem, od czego to zależy.
No nam policzyli, nam policzyli czterdzieści dolarów, nie sześćdziesiąt na szczęście.
Znaczy ten pan mówił, bo tam były trzy walizki i każdą policzył inaczej. To pan powiedział.
Tak, wiem, wiem.
Yy, I do tego nie chcieli nam tych walizek dodać na naszą wyspę, tylko zostawić w Bangkoku, a w Bangkoku mieliśmy przesiadkę, która trwa godzinę i no to był problem właśnie.
E, więc to jest takie bardzo dziwne. Znaczy było to w zasadzie tak, że poszłam tam zapłacić ten nadbagaż i pani do mnie mówi wtedy, że bagaż jest opłacony tylko do Bangkoku. Ja mówię, no jak to, przecież mamy na jednym bilecie do Koh Samui. Ona powiedziała, tak, ale my nie mamy, e, tak jakby z tym Bangkok Airways nie mamy kontraktu, więc nie jesteśmy w stanie powiedzieć, czy oni zabiorą ten nadbagaż, czy będziecie musieli płacić osobno. Ja już się po prostu tak zagotowałam.
A ja pytam, czy chodzi o każdą walizkę? A on mówi tak, o każdą. A ja mówię, przecież lataliśmy już kilka razy i zawsze było to bezpośrednio już do wyspy te nasze bagaże. No i tu takie, wiecie, rozjechanie, zero pomocy w ogóle we Wrocławiu.
Nie, no nie chciał, znaczy nie chciał, no oczywiście, że z nami rozmawiali, ale powiedzieli, że najbardziej problematyczną linią, jeżeli chodzi o bagaże, to jest Katar. Nie wiem, no pierwszy raz mamy nadbagaż, więc yy, nie mogę powiedzieć, czy rzeczywiście tak jest, ale najgorsze było to,
Znaczy, dobra, to po prostu mieliśmy więcej walizek, e, a oni sobie liczą to na kilogramy, a nie na walizki. I tu był ten problem, że dlatego tak dużo wyszło.
no niestety, no ale jakoś no trudno, musimy po prostu ugryźć w to kwaśne jabłko i się nie krzywić, bo sami sobie to zrobiliśmy. Zaczęło się od tego, że źle nas poinformowali, a to już o tym mówiliśmy. No trudno, nie rozdrabniajmy się, słuchajcie, jesteśmy w Warszawie. Nasz samolot ma opóźnienia sześć godzin, więc jesteśmy naprawdę bardzo zmęczeni, a najgorsze jest to, że w Katarze ten samolot ma opóźnienia dziewiętnaście i pół godziny.
Słuchajcie, wzięliśmy specjalnie najdroższe loty, żeby być jak najszybciej na miejscu, a wyszło tak, że będziemy tam siedzieć dziewiętnaście godzin <laughs> w Katarze.
No i teraz to już mnie przeraża po prostu strasznie. Znaczy jedyne, co mnie pociesza, że lecimy do domu i że tam już będzie inaczej i że pożegnamy tutaj te wszystkie problemy naprawdę.
No właśnie.
A Dawid powiedział, że jak się z problemami zaczyna, to później kończy się happy endem. Więc mamy nadzieję, że u nas będzie taki tajski happy end, <laughs> że to będzie fajne.
<laughs>
E, wiecie, no problemy są zawsze, no wiadomo.
Mam nadzieję, że dosłownie mówisz, kochanie.
Wiadomo, że każdy ma gdzieś tam e, problemy. Ja po prostu jestem zmęczona, już nie kontaktuję z twoim happy endem, bo tylko jedno masz w głowie, a ja po prostu, no jak nie, ja tu muszę, wiesz, no Dawid, ja muszę się koordynować.
Nieprawda, no czuję się równie źle jak ty, nie martw się o to, ale muszę cię tak jakby nakręcić, bo wiecie, Adriankę tu wołają na lotnisku, ona totalnie w dupie to ma.
Ja nie słyszałam tego, ja nie mnie wywoływali, ja nie słyszałam tego, ja po prostu już jestem tak zamulona, już mnie ten problem na wrocławskim lotnisku tak zamulił. Nie, że jestem jakaś załamana, czy coś takiego, po prostu jestem zmęczona tym gadaniem, wyjaśnianiem w kółko to samo, tą pogonią, takim z tą walizką, przepakowywaniem i tak dalej, takie, że, że taki duży problem był.
Dzień dobry.
Dobry.
T T, to jest po prostu tak.
O, ale pan jest sympatyczny.
O.
Więc to, ale nic się tam nie zmieniło, więc.
Jezu, pan jest naprawdę boski. Super, dziękujemy serdecznie.
Dziękujemy panu bardzo.
Super.
Zajebiście. Sami widzicie, w Warszawie obsługa jednak jest lepsza.
No, trafiliśmy tutaj naprawdę na tak sympatycznych ludzi, co mnie zdziwiło, bo zawsze myślałam, że jednak we Wrocławiu są bardziej sympatyczni ludzie niż w Warszawie. Ale tu ten pan, który właśnie wam się pokazał, jest tak sympatycznym człowiekiem. On nam to załatwił z tymi walizkami, załatwił nam teraz nowe pagony, tak jakby na te walizki, więc bardzo się cieszę, naprawdę serdecznie dziękujemy warszawskiemu lotnisku, że tak nas ładnie tutaj przyjął i ładnie nas odprawia, no można też powiedzieć.
Bardzo nam miło.
Chcę już lecieć, chcę poczuć naprawdę już ten luz taki, żeby już ten stres zapomnieć i już nie wiem, no może się tak zaczęło, jak się zaczęło, ale z drugiej strony kurczę, lecimy do słońca, lecimy do morza, lecimy na wyspę, więc y, trzeba się uśmiechać, trzeba być szczęśliwym, jak szczęśliwie dolecimy.
Uśmiechu. No.
Więc słuchajcie, zaraz wsiadamy do samolotu, zaraz będą nas wywoływać.
Tak jest.
Więc zameldujemy się później, jak już wylądujemy w Doha i powiemy wam wtedy, czy Katar rzeczywiście nam coś organizuje, żebyśmy może mogli się gdzieś przespać, bo te dziewiętnaście i pół godzin siedzieć na dupie na lotnisku to mi się nie uśmiecha, tak szczerze mówiąc.
<laughs> Mi też.
Żeby nie można było się umyć. Wiecie, człowiek jest spocony, zmęczony. Ja nie wyobrażam sobie dwadzieścia cztery godziny siedzieć gdzieś na jednym lotnisku, na drugim lotnisku i zanim my dojedziemy, będziemy strasznie śmierdzieć.
Nie, to więcej dwadzieścia cztery godziny.
Ja nie chcę śmierdzieć, nie jestem przyzwyczajona do tego.
Mm.
Wolę się umyć.
E, wiesz, ty masz wstęp do saloników. Ja jeszcze niestety nie dorobiłem się takiej fortuny, więc nie mam. A w tych salonikach to jest tak, że możesz tam zjeść obiad, napić się jakichś ekskluzywnych alkoholi i również się umyć. No więc ty możesz to zrobić, skarbie, a ja mam toaletę dla plebsu.
Ale ja, wiesz co, Dawid, ja jestem solidarny.
<laughs>
Jak, jak, jak ty będzie, jak, jak ty będziesz śmierdział, to niech i ja śmierdzę, żebyśmy byli równi.
Spokojnie, to tylko żart. Jak chcę, to sobie wykupię.
Dobra, kochani, zaraz wsiadamy do, do samolotu. Konduktor już się wymienia, słuchajcie, więc...
Ty konduktorze, ty masz czapkę, konduktor dzisiaj.
No ma czapkę, on też. Widzicie, tu się tylko... Właśnie dziwne, że tylko jeden konduktor jest, nie?
To pilot, kochanie, pilot.
A niech im będzie, obojętnie.
No.
Dobra, trzymajcie się na razie.
Uwaga, kochani, update z podróży. Zobaczcie, jak mi twarz napuchła. Jesteśmy w Katarze, zawieźli nas do jakiegoś hotelu. Wiele ludzi z Polski, którzy z nami również lecieli gdzieś do Azji, zostało na przykład przydzielonych do wielu różnych hoteli. My jesteśmy w jakimś takim, no nie wiem, okruchy tu są. <laughs> Co, kochanie, znalazłaś coś?
Wiesz co, wybór jest mega duży, naprawdę w tym hotelu. Zobacz sobie sam, i na ciepło, i na zimno. Naprawdę zajebiście.
Dobra, to smacznego. Nogi tak odpadają, wiecie, po tych lotach to chyba najbardziej odczuwalne właśnie są dla mnie nogi. I Adriance też. No i głowa, bo ją to głowa zawsze boli, ale to jak się zestresuje. <laughs> Jak widzicie, wybór jest całkiem spory. Wiecie, jesteśmy w kraju arabskim, a tutaj takie nagrywanie to tak nie za bardzo, więc na szybko wam przelecę, jak to wygląda. Każdy powinien znaleźć coś dla siebie. Tutaj pieczywko, słodycze. Ja pojechałem lokalnie, słuchajcie, jakieś humusy, samosy, oliweczki. Mi to pasuje. A żona tradycyjnie ogórki, pomidorek.
A ja lubię takie śniadanko. Ty nie lubisz tak? Ogórki uwielbiam. Ja już się cieszę na arbuza, ale myślałam, że tu będą...
Ale jajka tam masz gotowane, nie?
Ale wiesz co, myślałam, że będą mieli tutaj trochę owoców, ale też nie mają, nie?
Tam tylko sałatka taka owocowa jest.
No właśnie nic więcej, nie? Tylko jakieś jabłka o takie. Oni mają jabłka na punkcie jabłek.
Tak.
Jak my jabłek mamy tak.
Bo to... Bo to prestiż tutaj, wiesz?
Tak, wiem, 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 bo tu nie ma, nie?
No.
Smacznego.
Dziękuję, kochanie, wzajemnie.
No to co, jesteśmy w pokoju po śniadanku, które było pyszne. Napiłam się takiej wody zajebistej. Uwielbiam, że oni robią tak dużo cytryny i takiego jakiegoś zielonego do środka. To ma taki specyficzny smak.
Mi, to taka lemoniada, taka mojito, coś takiego.
Ale bardzo dobra. Nie jest jakaś ta zakwaśna czy jakaś tak, ale...
Ale w ogóle lubię kraje arabskie za to, że zawsze jest jakościowo. Oczywiście nie mówię tutaj o takich jak Egipt, ale Dubaj i w ogóle Katar też, no. Jedzenie mają petarda.
Dobra, kochani, zobaczmy, co nam Katar za pokój daje na dziewiętnaście godzin opóźnienia. No, powiem wam, hotel jest spoko. Nie można powiedzieć, że coś jest nie tak. Są dwa łóżka, czysta pościel, jest kibel, można się załatwić po śniadaniu, można się wykąpać.
Prysznic duży, spoko jest wszystko.
Nie no, nawet ten. Chodź, zobaczymy tu, czy pachną te, co oni mają. Ej, nawet możesz sobie głowę umyć, wiesz?
Wiesz co, możemy nawet, kochani, robić walkę na prysznicę.
Mają.
Ty weźmie.
Ej, jak ładnie pachnie.
Hmm.
Nie, żel, powiem ci, bardzo fajny.
Weźmiesz ten duży, bo jesteś mała, ja ten mały.
A ty ten mały, nie będę się oblewać.
<laughs>
Chcemy zobaczyć.
Poczekaj, kurde.
Co? No idę z tobą, bo mam nareszcie mam energię, teraz się napiłam. O, widok chcieliśmy wam pokazać, ale nie możemy wam pokazać widoku, kochani, ponieważ jest zaparowane. Na zewnątrz jest bardzo gorąco. Mamy już teraz, nie wiem ile mogę sprawdzić, ile stopni.
Tak właśnie widziałem, wychodząc tutaj z lotniska. No.
A gdzie jest moja komórka?
O, znalazłam. Słuchajcie, bo ja to wiecie, ja już jestem roztrzepana, nie? A ty, kurde, nie mam tutaj Wi-Fi. Już wam mówię.
Jest trzydzieści jeden stopni.
Nieprawda.
trzydzieści trzy.
trzydzieści trzy stopnie, a będzie trzydzieści dziewięć później.
A odczuwalna jest ile? trzydzieści pięć.
No, więc sobie wyobraźcie, jak jest gorąco już teraz. Ale co?
Fajnie mamy hotel ogólnie położony, bo no, nie widać.
Koło morza, więc chyba jak zna...
Wszędzie, wszędzie dookoła hotelu jest morze, więc...
Wiecie co? Jak znajdę gdzieś u Dawida w walizce tej takiej małej, krótkie spodenki, to zaraz się w nie wystroję, tylko nie mamy kapci, kurde, tu hotel też nie daje chyba, co nie?
No właśnie musimy zobaczyć. Mi się wydaje, że powinni dać.
Ale jak mają kapcie, to pójdziemy sobie w tych kapciach, będziemy spacerować po mieście. A co mi to?
No.
Ważne, żeby były krótkie spodenki, kapcie zrobię sobie dwa kucyki i już będę śmigać.
To co, wyszliśmy sobie na dwór, żeby zobaczyć, jak wygląda ten Katar. Mamy tutaj taki jeszcze lekki wschód słońca. Kochanie, która jest godzinka?
Jest tutaj szósta rano.
Szósta rano, słuchajcie. Pan tutaj czyści basen. Wszystko jest elegancko, luksusowo. Tam jakieś takie jakby centrum, zobaczcie, podobne jak J B R w Dubaju. No. A tutaj chyba morze będzie. I zobaczcie, mnóstwo flag. Nie wiemy, co tutaj jest, ale wydaje mi się, że to ma coś wspólnego z tym budynkiem, który jest konsulatem internacjonalnym. Jakie fury jeżdżą? Wrangler, Mercedes, autobusy. W ogóle idąc tutaj, pierwszy samochód, to zatrzymała nas policja. Co my tu robimy, po co tu jesteśmy i tak dalej. No ale wiecie, to <laughs> rzadko się widzi turystów o szóstej rano, gdzieś nie wiadomo gdzie. Dużo ptaków i widzieliśmy też pieski takie chodzące w kilka. Drogi szerokie, całkiem dobre. Tutaj to dopiero jest wilgotność, co? Już czuję, jak mi się plecy pocą.
Znaczy wiesz, no my jesteśmy też zmęczeni, bo jednak lecieliśmy, tak? Więc Dawid ma strasznie nogi spuchnięte, musiał sobie wyciągnąć inne buty, on sobie zabrał, nawet nie wiedziałam, że zabrał sobie klapki zabrać, bo gorąco, to on zabrał takie grube buty, wiecie.
Takie mam nogi spuchnięte, że butów nie mogłem, no...
Znowu adidasy skórzane, no ale lepsze niż tamte.
Skórzane. No i mamy flagi. Białoruską flagę widzę. Ciekawe, czy po... jest też Polska. No chyba jest, tak. Mamy polską flagę w Katarze, moi drodzy.
Katar jest jednym z najbogatszych krajów na świecie, a jego fortuny pochodzą głównie z ogromnych zasobów ropy naftowej i gazu ziemnego. Kraj ten ma jedne z największych rezerw gazu ziemnego na świecie. Pieniądze Kataru są nie tylko z ropy i gazu. Kraj inwestuje w różne sektory na całym świecie, od nieruchomości po sport.
Znaleźliśmy jakiś port. Co prawda chcieliśmy plażę, ale tak czy inaczej jest dobrze, bo jest woda. Idę do żony.
Jezu, jaki upał, ja pierdzielę.
Nie ma wody, co?
Szóstej rano już po prostu taki upał, że masakra, ale powiem wam szczerze, bardzo czysto tutaj jest. Naprawdę widać trochę tak jak w Dubaju, jak się tutaj patrzy w tamtą stronę. Widać te wieżowce Kataru tutaj tak po środku. Bardzo ładnie to wygląda, naprawdę i wszyscy sprzątają, czyszczą. Ale co do tej policji, słuchajcie, szliśmy sobie po prostu, policja zatrzymała się i powiedziała, że musimy oddać paszporty. Nie? No więc dałam te paszporty, tam w środku były też bilety. I ten pan przejrzał, mówi, co my tu robimy. Ja mówię, że idziemy na spacer, chcemy iść nad morze, zobaczyć troszkę. On mówi, dlaczego nie mamy wizy? Ja mówię, że no jesteśmy tylko transferem tutaj, później wieczorem odlatujemy, więc jesteśmy tylko parę godzin w Katarze. To to zdziwił się, no i Dawid miał w ręku elektryka, co nie? Się pyta, co to jest. No to ja mu dałam tego elektryka i Dawid do niego mówi, możesz spróbować. On mówi, że nie, nie chce spróbować. <laughs> Zaczął tam ten wąchać, nie? No i mówimy, że to jest taki olejek jak papierosy, tylko że elektryczne. No popatrzyli się na nas, na te paszporty, tak spojrzeli. Mhm. I w którym hotelu jesteśmy? Mówimy tutaj, bo oni koło hotelu nas zatrzymali, nie? No w tym hotelu jesteśmy. Aha, no dobra, tak się patrzyli jak na dwóch czubków, wiecie, szósta rano, dwa białasy z elektrykami, zmęczeni jak cholera spoceni, idą sobie, pytają się, gdzie jest ten, plaża, nie? Więc też sobie pomyśleli na pewno, ja pierdzielę, co to za czubki są. Ale chcieliśmy sobie kupić też trochę wody, coś w sklepie, ale przeszliśmy naprawdę kawałek tutaj do plaży. Ja ani jednego sklepu żeśmy nie widzieli.
Ale zobaczcie, to jest właśnie fajne. Jazda na skuterku wodnym o szóstej rano w Katarze, co nie?
To jest super. Wiecie, najpierw chcemy się przejść tutaj troszkę zobaczyć z tego względu, że później na pewno położymy się troszkę i będzie na pewno za dwie godziny tak gorąco, że dla nas to będzie po prostu za dużo tego wszystkiego, bo nie spaliśmy w tym samolocie, spaliśmy może godzinę czasu, więc to nie jest zbyt dużo. Więc jak człowiek jest niewyspany całą noc, zobaczymy, może kiedyś wrócimy do Kataru, żeby obejrzeć te wieżowce, to wszystko, bo ponoć tutaj ładnie jest. Jak widzę, że jest tak czyściutko, to nawet mam ochotę, żeby tutaj przylecieć kiedyś i zwiedzić po prostu to miasto. No dzisiaj nie będziemy mieli czasu na zwiedzanie, ale myślę, że wrócimy jeszcze.
Katar stał się ważnym centrum sportowym, organizując takie wydarzenia jak Mistrzostwa Świata FIFA. Kraj inwestuje znaczne sumy w sport i infrastrukturę sportową, co pomaga mu w globalnej promocji. Katar jest niemal całkowicie pokryty pustynią, a jego teren charakteryzuje się minimalną ilością opadów i ekstremalnymi temperaturami latem. Pomimo tego Doha ma imponującą zieloną infrastrukturę, w tym sztuczne plaże i ogrody. Zabawnie wyglądają zielone drzewa posadzone na pustyni. Bardzo uciążliwe było przechodzenie przez przejścia dla pieszych. Jak możecie zauważyć, czekaliśmy piętnaście minut na zielone światło.
Kochani, my już wyspani, umyci, witamy was z powrotem na lotnisku w Katarze. No dobrze nam się spało.
No jesteśmy w Doha. Powiem wam, że Katar, no nie polumpił. Mieliśmy fajny hotel. Śniadanie było bombastyczne, po prostu petarda. Obiad był taki, no spoko było, ale no to śniadanie było o wiele lepsze.
Spoko, ale śniadanie było lepsze, nie?
Ale fajnie było się przespać, fajnie było się wykąpać, fajnie było myć zęby, wszystkie takie rzeczy, co się robi w domu, wiecie, się przejść trochę, no i na kibel siąść normalnie, a nie w tej pozycji, wiecie, takiej na małysza, nie?
Się przejść, no.
Więc to myślę, że to była fajna przygoda. Szkoda, bo byśmy już byli dawno na naszej wyspie, no ale niestety musimy teraz dopiero lecieć. siedem godzin lecimy z Kataru do Bangkoku, no i później kolejnie na Koh Samui. Ale mam nadzieję, że w samolocie nie będzie tak pełno, chociaż tamten samolot jak się zepsuł, to muszą wszystkich pasażerów przetransportować do tego samolotu, który leci z nami teraz. Więc myślę, że znowu będzie full.
O!
Zobaczymy.
No trudno, ale patrzcie, tutaj mamy misia. No lotnisko w Katarze jest naprawdę e, przepiękne. Razem z lotniskiem z Singapuru jest uważane za dwa najpiękniejsze lotniska na świecie. Tam jeszcze nie byłem, moglibyśmy tam być właśnie na ten locie, mieliśmy opcję, ale tam trzydzieści pięć godzin było, no to wybraliśmy to i tutaj to samo. Mimo tego, że zapłaciliśmy <laughs> więcej, żeby być szybko. No cóż, przypadki chodzą po ludziach. I po nas też. Idziemy gdzieś, nie wiem nawet gdzie. Witajcie w krainie uśmiechu, moi drodzy. Słuchajcie, to było tak piękne uczucie być tutaj na lotnisku i widzieć te uśmiechy z samego rana. Coś pięknego jeszcze. Gdyby moja żona tylko była wyspana, to byłoby perfekcyjnie. Tutaj mamy nasz samolot, którym lecimy prosto na naszą piękną wyspę.
Tak wygląda posiłek na pięćdziesięciopięciominutowym locie w cenie lotu. Koh Samui to malownicza tajlandzka wyspa, na której będzie stał nasz dom. Znana z białych plaż, kokosowych palm, bogatej oferty przygód, po ekscytujące festiwale i luksusowe kurorty. Wyspa ta jest drugą największą wyspą w Tajlandii i oferuje przywileje miasta, jak i pięknej wyspy. Koniecznie zasubskrybuj, by nie przegapić kolejnych odcinków, jak nam się mieszka na Koh Samui.
Proszę bardzo.
To jest powitanie, słuchajcie!
Przepiękne, po prostu zajebiście. Ja już chciałam ziemię całować, ale Marta już wycałowałam.
Dzień dobry, Martuś! <laughs>
Partnerem kanału jest TREENES kropka p l, producent zdrowego snu. Poduszki, łóżka, materace, absorbery. Tylko TREENES. Zapraszamy.
Link w opisie.